Z życia kosmetyczki, część druga. Dziś opowiem o paniach po operacjach plastycznych. Po operacjach plastycznych, na przykład biustu, to często są panie, które są bardzo dumne ze swoich nowych biustów i pokazują je wszystkim, w szczególności właśnie kosmetyczkom, do tego stopnia, że świecą nimi i chcą, żeby je dotykać, podziwiać. No, dla mnie było to dość dziwne, w szczególności gdy miałam 20 lat, bo później już byłam trochę mniej zdziwiona. Kolejne operacje plastyczne to są operacje nosa i te panie często są zachwycone swoją przemianą, natomiast otoczenie jest zazwyczaj mocno zdziwione, bo różnica jest minimalna. A trzecia historia to są panie z agencji towarzyskiej.
Przepraszam, że przeszkadzam, mój kochany panie, ale potrzebuję wyjść na dwór, bo ciśnie mnie sranie. Mam dziś do was wszystkich pytanie. Które urodziny w waszym życiu zapadły wam w pamięć i uważacie, że były najlepsze? Moje to były urodziny organizowane przeze mnie w domu, kiedy udawałam, że jesteśmy na Hawajach i z mieszkania małej kawalerki zrobiłam wyspę z płatkami róż, witałam gości tymi naszyjnikami z kwiatów, były dekoracje, był rum, <clears throat> była świnka pieczona. To były moje najlepsze urodziny.
Скажи, пожалуйста, а ты счастлива?
Да.
Что нужно для счастья?
Улыбаться.
Jaka siara, ty. Bo ja byłem na ognisku, co nie? Ogólnie śmiechy w lechty fajne było, ale jak ognisko trochę przygasło, słuchaj, to się do mnie przysiadł taki koleś, nie? No nie powiem, wysoki, postawny, z takim trochę dziwnym ryjem, nie? Ale wiesz, pomyślałam se, wygląd nie jest najważniejszy, co nie? No. Zresztą ty o tym powinnaś wiedzieć najlepiej, <laughs> nie?
Z życia rozwódki powiem wam o najfajniejszej rzeczy w tym, że się jest rozwódką i o najgorszej rzeczy. Najlepszą rzeczą w byciu rozwódką jest to, że mam wolność, swobodę, I co? I niezależność. A najgorszą rzeczą w byciu rozwódką są rachunki do płacenia.
Jakaś siara, ty. Bo ja byłem na ognisku, co nie? Ogólnie śmiechy w fajne było, ale jak ognisko trochę przygasło, słuchaj, to się do mnie przysiadł taki koleś, nie? No nie powiem, wysoki, postawny, z takim trochę dziwnym ryjem, nie? Ale wiesz, pomyślałam se, wygląd nie jest najważniejszy, co nie? No. Zresztą ty o tym powinnaś wiedzieć najlepiej, <laughs> nie?
Z życia kosmetyczki, część druga. Dziś opowiem o paniach po operacjach plastycznych. Po operacjach plastycznych, na przykład biustu, to często są panie, które są bardzo dumne ze swoich nowych biustów i pokazują je wszystkim, w szczególności właśnie kosmetyczkom, do tego stopnia, że świecą nimi i chcą, żeby je dotykać, podziwiać. No, dla mnie było to dość dziwne, w szczególności gdy miałam 20 lat, bo później już byłam trochę mniej zdziwiona. Kolejne operacje plastyczne to są operacje nosa i te panie często są zachwycone swoją przemianą, natomiast otoczenie jest zazwyczaj mocno zdziwione, bo różnica jest minimalna. A trzecia historia to są panie z agencji towarzyskiej.